My jako społeczeństwo w moim przekonaniu dotarliśmy do takiego momentu, w którym albo się walniemy w głowę i zaczniemy chronić wartości, albo będziemy bandą coraz bardziej otumanionych, nie wiem jak to nazwać, półludzi. <clears throat> Te wartości to jest na przykład piękny język polski, to jest na przykład, nie wiem, background intelektualny, świadomość historyczna, świadomość narodowa również, szeroka wiedza ogólna o świecie i taka wiedza, która byłaby wiedzą pozwalającą się porozumiewać, bo myśmy doszli do takiej sytuacji, że dzisiaj w dwóch chłopaków mieszkających w tym samym bloku naprzeciwko siebie w dwóch mieszkaniach może nigdy nie przeczytać tej samej książki, nigdy nie zobaczyć tego samego filmu, nigdy nie interesować się tym samym i w związku z powyższym tak naprawdę nigdy się nie zrozumieć. Nie ma wspólnoty. Nasza wspólnota się totalnie rozsypała, tak jak się rozsypała świadomość społeczna.